Let's go! 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name.
Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Medal of Honor Warfighter, jest ze mną oczywiście fORtEkA.
Siemano wszystkim, z tej strony fORtEkA, mucherowy berecik.
I gramy sobie misję bojową w trybie hardcore. Ja będę grał klasą zwiadowcy z F-88, czyli australijską wersją karabinu Steyr AUG, a fORtEkA.
A ja będę grał, przerwę ci, a ja będę grał z ślimakiem Escargot, czyli saperem. Plus to przy okazji chyba to będzie robione przy <laughs> zadanie, które dał mi tam jeden z suberów. Także zobaczymy, będzie ciekawie i będę rage'ował.
<laughs> No dobra, słuchaj, opowiedz koniecznie nam o tym, o evencie, który organizujesz.
A, czekaj, nawalają. Zginąłem. Więc event robią chłopaki z klanu FLS i mówimy tutaj o evencie zombie. Zombie modzie, bo takie coś jest spotykane właśnie w Battlefieldzie 3. No i oni o tym pomyśleli i mają zamiar to wykonać. Ja zrobiłem swój materiał, znaczy właściwie tego podcasta na swoim kanale z Kubą z klanu FLS. No i tam najwięcej można informacji uzyskać. I się dowiedzieć.
Także zapraszamy wszystkich na event. Myślę, że będzie dosyć fajnie. I tutaj szykujemy się do ataku. To dopiero jak to się zapali, tak jakby, że już to atakujemy, to można będzie podkładać.
Tak, już. Czekaj, ktoś cię widzi.
Aj, ale się skampił, no.
O, ślimak, ślimak.
Ślimak, dokładnie.
Dobra, to trzeba będzie garnek na głowę założyć i tych wszystkich tam leżących pozabijać, no bo to jest, gramy na hardkorze, tak?
No, trzeba będzie im od tyłu, tak, tak.
Tak, gramy na hardkorze.
Od tyłu trzeba im będzie wbić. O Jezu, już.
Snajpery. To jest mapa typowo na snajperkę, jeden na jeden po drugiej stronie.
Kurna.
Będzie po prawej stronie...
Po prawej.
Czekaj, garnek na głowę. Tu się ukrył.
A, jeszcze jest jeden po prawej, totalnie po prawej. Za workami z piaskiem.
Zdjęty, ale PDM-ka.
O.
Dobra, czysto masz, możesz prawą stroną przejść.
No, tylko że ja niestety nie żyję.
Też nie żyjesz?
No, załatwił mnie właśnie ten po prawej. Ale dobra, chłopaki kładą.
Się najlepiej tego, znowu. To ja idę lewą. Tam, gdzie jest masa ludu, to zawsze omijajcie i idźcie prawą albo lewą stroną.
Ach.
Nie pchajcie się w tłum, bo gdzie tłum, tam pełno ludu.
No, dokładnie.
Przeciwników.
A nasi też, kurna, siedzą i nic nie robią.
I flankować! Rozłożyli, no.
Może w ogóle tam do nich na górę wejdziemy. Nie wiem, czy cię pomściłem.
Nie, to masz raz, dwa, trzy, czterech gości, tu możesz się wycofać i dać mi spawn.
O Jezus Maria!
Ale niepotrzebny, dobra. Błąd.
Dobra, biegłem długą trochę niepotrzebnie.
Tak, mogłeś się odwrócić dwa razy i dopiero wtedy tego. W ogóle masz jakieś plany na tą majówkę?
No, wyjeżdżam, wyjeżdżam.
No ja myślę, że też sobie troszkę odpocznę i poświęcę czas rodzinie.
Na działeczkę. W ogóle chciałem wam powiedzieć, że nagrywałem to dwa razy. Wczoraj próbowałem nagrywać i mi się zawieszało. I próbowałem dzisiaj nagrywać i okazało się, że mój program do nagrywania nagrywa dźwięk z głoś... Beczki mi wybuchły w twarz. Kurna, nawet nie wiedziałem, że te beczki wybuchają, szczerze mówiąc, w tej grze.
Tak, wybuchają.
A drugi raz dzisiaj nagrywałem również na hardkorze, bardzo fajne nagranie, półgodzinne i okazało się, że mój program ustawił sobie dźwięk do pobierania z głośników monitora, więc oczywiście nic z tego nie wyszło.
Ale twój głos się nagrał?
Tak, mój głos się nagrał.
No to powiedz, no niech widze zdecydują, czy chcą coś obejrzeć to, czy nie, no. Kwestia tego, czy będą chcieli to obejrzeć. Ja to czasami też mam problemy z dźwiękiem, zbywają po zmianie na przykład aktualizacji Mirlisa. A mimo to wrzucam materiał, bo stwierdzam, że jest warty uwagi, to go wrzucę.
Mhm. A pół godziny bez tego, bez dźwięku z gry to twarda sztuka, że tak powiem. All checked, ładunek podłożony. <laughs> Ta wersja angielska, kiedy się gra Polakami, mnie rozwala. Dobra, teraz pora na naszą kampę. Nie wiem, czy im tam...
Dostał po prawej, będzie tego za samochodem przeciwko ciebie. O, dziękować nareszcie.
Dobra. UAV wbiłem.
Dwóch myślących <laughs> przynajmniej.
A tutaj fajnie jest rozpoznawać po odgłosach, czy zabiło się kogoś, czy nie, bo te odgłosy są charakterystyczne dosyć. Z tyłu ktoś do ciebie nawala?
Nie, z przodu. Ale bomba podłożona, wywalona, więc mogą się, że tak powiem, cmoknąć.
Okej, dobrze. No, zażyczyliśmy ich od tej lewej strony, to od razu nie mają do gadania. O, to chyba cię zabił nasz.
<laughs> To żeś ty mnie zapieprzył?
Nasz cię zabił. Nie, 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 to gościu, który się skampił.
Czekaj, bo za 20, 10, za 10, za 25 sekund będzie musiał zniknąć. Zginie.
Tak, tutaj jest taki automat.
Tak, jeśli jesteśmy na tak zwanym rushu znanym z Battlefielda 3, to masz automatycznie wycofanie się na następną pozycję, masz 25 sekund na tak zwaną strefę, a potem masz drugie 10 sekund, czyli tej ciemnej strefy, nie? Red zona, i żeby przejść dalej.
Mhm. A nie, bo myślałem,
Także masz 30-35 sekund, żeby się przegrupować.
że mówisz o jakiejś karze za team killing.
Nie, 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 nie. W zależności od serwera to już jest ustalone. To już admini i właściciel serwer stawiają. Kurde, jak chcę kogoś C4 wyrzucić w powietrze, bo już mi się nudzi.
A to jest to zadanie?
Tak, zadanie z tego, z MK16 ma 20 naboi. Że tak powiem, z dildo na tego. Z tłumikiem na tej MK16 ona ma strasznie mały wtedy damage. Zasięg właściwie. Damage jest ten sam, tylko zasięg jest mniejszy.
Mhm. Efektywny zasięg broni w sensie. Dobra.
Dobra, ślimak znowu jest ustawiony na bombie. Podkładam.
Aj! Ktoś mnie ukarał. Trochę tylko, na szczęście. Okej, mam już mortar, ale nic nie widzę zupełnie.
Dołożone.
Wszystko gotowe. Dobra, zaraz spuszczę tam co nieco. Może mi lepiej powiedz, kiedy to zrobić na przykład. Dobra, już to zrobiłem w sumie, bo już tam będę wchodzić. Jestem ostro ranny. Nawet nie wiem, czy kogoś tam zabiję oczywiście.
Zdążę. Zawsze tutaj podkładajcie z tej strony bombę, nigdy u góry, bo macie łatwy cel, snajperzy mają z prawej strony dostęp do tego i można łatwo bronić. Już ci lecę pomóc.
Dobra, 5 sekund. Nie sądzę, żeby to obronili. Dzięki wielkie.
Kabum.
No ładnie, ładnie to poszło. Może jeszcze drugą rundę nagramy. Pewnie będzie na obronie. Dobra, prowadź gdzie tutaj jest, z której strony
Coś mnie napiernicza i nie wiem skąd.
najlepiej by było podejść. Dobra, idę tam do ciebie. Przynajmniej spróbuję się przedrzeć.
Szaleniec jakiś na mnie zraszował. Właśnie ten. Dziękować.
Proszę. Ej, obroniłem komuś dupę chyba.
Też. Mi właśnie obroniłeś, bo ja zginąłem tylko kostkę. Właśnie to mi się podoba właśnie, że tego, że wracamy, to szybkie wracanie jest do akcji.
Nie no, ciebie nie obroniłem. Ciebie pomściłem. <laughs> W jakim sensie szybkie wraca? Okej, dobra, wiem, o czym mówisz. Tylko szkoda, że nie ma czegoś takiego, że jak kogoś pomścisz, to on tak jakby nie ginie, tak? Czyli nie zalicza mu się śmierć.
Widzę, że masz już ten granatnik, który został...
Tak, M32, który jest w trailerze Battlefielda 4.
Tak. Tak, dokładnie.
Sieka straszna. To jest fajne, że... Dobra, podkładam, walej. A snajper.
Oj.
<laughs> Wiedziałem, okienko.
O, rety, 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 rety. Widzę, że tutaj rozwala, ale oj, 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 doskonale wiedzą, gdzie jestem. Cholera jasna, zaraz coś we mnie poleci.
Ależ jeśli elektroniki i dajsiaki wykorzystali, właściwie Electronic Arts, bo to oni dali kasę na licencję z Medal of Honor.
Uważaj, bo tam jest ten snajper, ja tam rzucę flesza. Zdjąłeś go?
Zdjęty.
Okej, ale ktoś jeszcze oberwał z flesza. Też już... O, mam Little Birda, zajebiście.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Podkładam szybką bombę.
O Jezus, ja nie wiem gdzie, jak to się rzuca, po raz pierwszy w życiu mam to.
Co, siódemkę?
No.
Czy jedenastkę?
To jest trzeci streak. Ładnie, ładnie, ładnie. Tak jakby zrzucam go.
A to Little Birda rzuciłeś.
No tak, no.
<laughs> Little Birda masz tak, jak najdalej przed siebie i od siebie rzucasz, nie? Znaczy do siebie, albo od siebie. Możesz kierunki poustawiać WASD. Tak na szybko mogę wytłumaczyć.
O, będę musiał na pewno mieć... Ale co to jest? Znaczy on po prostu patroluje tak jakby okolice, tak?
Nie, nie, on przelatuje w danym kierunku, którego ustawisz.
O lol, to ja go rzuciłem obok totalnie. Ale kogoś tam chyba zgarnął.
Graliśmy.
O Jezus!
I Switchblade na sam końcu, ale pierwszy kontakt.
Moździerz. Switchblade? Ładnie.
Pierwsze miejsce.
Dobra, to trwało około 10 minut, więc jeszcze pogramy sobie jedną. Pierwsze miejsce z fORtEką, zawsze pierwsze miejsce <laughs> z różowym.
<laughs> No jakoś może być rozpoznawalny.
<laughs> Kamo.
Skoro moher, to moher, tak?
Różowy moher, bardzo, bardzo ładna runda. Tutaj fORtEka uzbroił dwa ładunki. Najwięcej punktów, świetnie, świetnie. I dostaliśmy 5 tokenów, o ile dobrze kojarzę, prawda?
No ja mam 30 do wydania. I tak chyba jest, będziemy teraz walczyć między, tak, Stany Zjednoczone, Niemcy i chyba tego, tam jeszcze któreś kraje, chyba Brazylia albo Francja.
Japończycy już chyba odpuścili sobie, co?
Oni już odpuścili, kurde, chyba nie mają jednego gracza dodatkowego.
<laughs> Coraz więcej ludzi myślę, że będzie w Warfighterze, przynajmniej w Polsce, bo teraz Warfighter jest za 25 zł.
30 na Originie można limitkę kupić z DLC.
A no widzisz, no ale to jest na tyle mała cena.
Są promocje, także jeśli ktoś chce kupywać, to ja mówię ze swojej strony polecam. Dobra odskocznia i...
Na tyle mała cena, że można pograć.
No, dobra odskocznia jest, nie?
No. Nie na darmo, ty to masz na kanale jako grę numer 1. Ja mam z tego serię.
Bardzo fajnie można taktycznie to rozgrywać w drużynie dwóch, zamiast w drużynie czterech, tak jak w BF3, zamiast w drużynie jeden, tak jak w Call of Duty. <laughs>
Ale nie, szczerze, miałem przyjemność pogrania w Black Opsa 2. Tak zjebanego netcodu to ja jeszcze w żadnej grze nie widział, naprawdę.
I co? Netcodu? Co masz na myśli?
Znaczy hitrec, czyli netcode tak zwany.
Hitboxy? O to chodzi?
No, hitboxy, hitrec. Rejestracja strzelania.
Mhm.
To Modern Warfare miał chyba lepiej.
No ja grałem już Black Ops 1 i w Modern Warfare 3 i szczerze mówiąc Black Ops 1 bardziej mi pasuje niż Black Ops 2. Nie jestem w stanie powiedzieć konkretnie, dlaczego tak jest, ale jakoś wydaje mi się, że ta grafika jest taka fajniejsza, bardziej realistyczna i no właśnie hitboxy są jakoś lepsze. Mam takie wrażenie po prostu.
Mhm. Znaczy nie, takie jak patrzyłem, jak zagrałem i zobaczyłem, jakie to są duże mapy, a jak mało graczy jest na tej mapie, no to bo mówię, to się potencjał ten marnuje tej gry.
No zawsze można ustawić tryb taki jak wojna lądowa i tam jest więcej graczy, ale ja szczerze ci powiem, że tyle graczy... Oj, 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 dobra. Szczerze ci powiem, że tyle graczy, ile jest, to jest dla mnie wystarczająco osobiście, bo jak jest więcej, to człowiek się nie orientuje, tam się strasznie szybko ginie. Połączenie tego wszystkiego. Mi dziwnie gra zwalnia.
No czasami. Ostatnio zauważyłem na twoim materiale, że też ci troszkę tak jakby Battlefield 3 zwalniał na nagraniach. Z czym to jest spowodowane?
Nie mam pojęcia, może robiłem jakieś inne rzeczy w tym samym czasie. Kurna, tutaj...
Mało ludu. Snajperzy wszyscy z tyłu, ja pierdolę.
Dobra, to trzeba trochę poraszować. Aj, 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 aj.
Oberwał mocno z mojego dildo, 61 HP zostało.
O Jezus, jest ogłuszony, ale ja też. <laughs> Sam się...
Czekaj, C4.
No już go... Nie, nie, oberwał, on tam nadal jest. No, załatwiłeś go?
Nie ma go!
A, już jest poza.
Teraz.
No, myślałem, że nie można strzelać poza tak jakby obszarem.
Nie wiem, wiesz co? Chyba coś po patchu zmieniłem. Patche serwerowe nadal są do tego robione. Teraz najnowszy jest R10.
O Jezu!
Jak Shadowa rzucasz, to w ten sposób to jak coś komuś w dupę wsadzi, że tak.